Ten, co zaczął skandować i ten, co z nim gada. O. Ten. I ten też.
W osiemdziesięciu milionach gram Władysława Frasyniuka. Niestety nie miałem okazji spotkać się jeszcze z panem Frasyniukiem. Jestem przekonany, że w końcu dojdzie do tego spotkania na premierze filmu.
To Władek, to trzeba podpisać.
Przenieśliśmy się w czasie, ogrom statystów, e, helikoptery, ilość po prostu sprzętu, która, która, która brała udział w realizacji filmu. No to wszystko tak naprawdę robiło olbrzymie wrażenie. E, ja jeszcze miałem tą możliwość, że miałem przyspieszony, właściwie ekspresowy kurs e, nauki jazdy, prowadzenia tramwaju. Nie ukrywam, że troszeczkę się bałem, co, co mam naciskać, co przyciskać, na co nadepnąć, kiedy zahamować. Cały czas miałem świadomość, że po lewej i po prawej stronie są, są ludzie. O tyle ciekawy jest scenariusz, że nie jest zawalony tak naprawdę takimi nudnymi wątkami historycznymi. Tak naprawdę scenarzyści hollywoodzcy w ogóle nie powstydziliby się takiego scenariusza, to bez wątpienia. I o tyle to jest ciekawe, że, że to są młodzi, ambitni ludzie, którzy tak naprawdę razem są w stanie zrobić naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. I nie boją się tego. Zadaliśmy sobie pytanie, czy bylibyśmy w stanie dokładnie postąpić tak samo jak oni. I każdy z nas stwierdził nie, bo, bo, bo nie mielibyśmy takiej odwagi.
Wy to byście najchętniej ich wszystkich napalmem tak.
Bo już koniec z tą waszą chirurgią miękką. Trzeba wrócić do starych metod. Trzeba ich sprowokować do walki i dobić.
Ja myślę, że ja bym się bardzo źle w tym odnalazł. Znaczy, to jest dla mnie absolutnie nie, nie do wyobrażenia.
I polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc.
Dzień dobry, nazywam się Filip Bobek. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do kin na film osiemdziesiąt milionów.